Twoją starą rozpieprzyło w saperze. Twoja stara przesuwa paski w wiadomościach. Twoja stara wie, jak kończy się niekończąca się opowieść. Twoja stara widzi niebo w Tibii. Twoja stara przeszła Mario w lewo. Twoja stara zarabia na trzepaku. Twoja stara robi furorę na ruskim targu. Twoja stara robi zakupy na święta w kiosku. Twoja stara pisała maturę korektorem. Twoja stara kolekcjonuje maluchy. Twoja stara ma protezy mózgu. Twoja stara is dead. Twoją starą wychowały teletubisie. Twoja stara działa na baterię. Twoja stara ubiera się w żabce. Twoja stara tańczy w kościele. Twoja stara myje się mopem. Twoja stara symuluje, że nie ma ADHD. Twoja stara to czokoladman. Twoja stara ma znajomości z Kubusiem Puchatkiem. Twoja stara ujeżdża dżdżownicę. Twoja stara widziała orła cień. Twoja stara narysowała wirusa w Paincie. Twoja stara w co piątej kinder niespodziance. Twoja stara nie ma kolan. Twoja stara ma szkielet w kształcie znaku zapytania. Twoja stara nie ma dzieci. Twoja stara struga długopisy. Twoja stara przeszła Need for Speeda na wózku inwalidzkim. Twoja stara mija się z celem. Twoja stara ma internet na żetony. Twoja stara robi kupę u Tomka. Jak twoja stara sika, to podnosi nogę. Twoja stara przedawkowała marsjanki. Po twoją starą sięgnął co drugi Polak. Twoja stara wałkuje ciasto na naleśniki. Twoja stara dachuje na wózku inwalidzkim. Twoja stara ma takiego zeza, że jak płacze, to ma mokre plecy. Twoja stara wymyśla teksty do Tymbarka. Twoja stara ma takie stare syce, że ma mleko w proszku. Twoja stara zapierdala na motorze. O Boże. Twoja stara ma jaja. Twoją starą pogryzł pies. Twoja stara ma bluzę na rzepy. Twoja stara to pies. Twoja stara zamiata pustynię. Twoja stara ma podjarę z fotki. Twoja stara tuli rysia z klanu. Twoja stara nas nie dogoniat. Twoja stara kupuje amunicję do noża w CS-ie. Twoja stara to bot. Twoja stara ma cyce jak donice. Twoja stara to metoda na głoda. Twoja stara nie umie jeść. Musi się zawsze upierdolić. Twoja stara strzela focha. Twoja stara klaszcze u Rubika. Twoja stara chodzi wolniej niż nasza klasa.pl. Twoja stara skapnęła się po 30 latach, że nie zdała jeszcze pierwszej grupy przedszkola. Raz, dwa, trzy. Twoja stara kąpie się z małpami. Twoja stara nie umie biegać w CS-ie. Twoja stara to hardcore. Twoja stara opala się przy słoneczku z gadu gadu. Twoja stara je lody z grilla. Twoja stara spała z Jozinem z Bazim. Twoja stara zlizuje litery z monitora. Czary mary, hokus pokus. Twoja stara to Ford Focus. Twoja stara zbiera pod kościołem na wpierdol. Twoja stara to ziomki spod Biedronki. Twoja stara i 3 po 3. Twoja stara ma Linuxa. Twoja stara sika na stojąco. Twoja stara wisi w szafie. Twoja stara psika się aksem. Twoja stara to sim. Twoja stara chodzi boso. Twoja stara tańczy u mandaryny. Twoja stara śpiewa chórki. Twoja stara jest tak gruba, że ma własny kod pocztowy. Twoja stara jest tak gruba, że jak staje na wadze, to widzi swój numer telefonu. Twoja stara jest tak gruba, że maluje paznokcie u lakiernika. Twoja stara jest tak głupia, że chodzi z pilotem do kina. Twoja stara nie ma konta bankowego. Twoja stara jeździ stopem.
Twoja stara kradnie dziki. Twoja stara biega i jeździ w szpilkach. O kuźwa, uwaga, awaria. Twoja stara się zesrała. Twoja stara myśli, że wrestling to walki na serio. Twoja stara gryzie meble. Twoja stara szczeka na pociągi. Twoja stara goni własny ogon. Twoja stara buduje zamki Lego. Twoja stara weszła dwa razy do tej samej rzeki. Twoja stara myszkuje w spiżarni. Twoja stara łapie myszy w pułapki offside'owe. Twoja stara tańczy na lodzie. Twoja stara gasi światło w lodówce. Twoja stara poważnie szkodzi sobie i osobom w jej otoczeniu. Twoja stara nie zna hymnu państwowego. Twoja stara je ślimaki. Twoja stara graniczy z cudem. Twoja stara czyta dzieciom. Twoja stara jest tańsza od Lidla. Twoja stara gada z Delmą. Twoja stara kradnie w Lidlu. Twoja stara szuka wody na pustyni. Twoja stara cofa się do przodu. Twoja stara uczy i bawi. Twoja stara pije wodę po pierogach. Twoja stara czyta spis treści. Twoja stara smaży śnieg na obiad. Twoja stara wykłada chemię w Biedronce. Twoja stara ma wsteczny w hulajnodze. Twoja stara po prostu gotuje. Twoja stara zbacza z kursu. Twoja stara kasuje bilet w taksówce. Twoja stara podlewa kwiaty w Polsacie. Twoja stara stała się niegrzeczna. Twoja stara zbiera etykiety z Kubusia. Twoja stara gra w brazylijskiej telenoweli. Twoja stara nie ma obywatelstwa żadnego kraju. Twoja stara kradnie chleb z karmników. Twoja stara gra w lazu kotek na płotek na trójkącie. Czas na przerwę, czas na twoją starą. Twoja stara napisała maturę na Paincie. Twoja stara ubiera się w praktikerze. Twoja stara robi pompki na plecach. Twoja stara sama się robi. Twoja stara kozłuje piłką lekarską na plaży. Twoja stara słucha pornoli w radiu. Twoja stara zamawia taksówkę przez domofon. Twoja stara kradnie mięso w warzywniaku.